Trendy budowlane, ekologia, zrównoważenie i efektywność. Polski rynek budowlany kształtuje się pod wpływem różnorodnych światowych trendów. Warto przyjrzeć się bliżej najważniejszym z nich, ponieważ to one w dużej mierze wpłyną na rozwój sektora budowlanego w nadchodzących latach. Prefabrykacja. Szybciej, taniej, efektywniej. Prefabrykacja to technologia, która cieszy się coraz większą popularnością. Dlaczego? Jest szybka, bardzo efektywna i stosunkowo tania. Dlatego właśnie możemy spodziewać się wzrostu stosowania prefabrykatów drewnianych do budowy domów jednorodzinnych. Krótszy czas budowy, obniżenie kosztów produkcji oraz mniejsza ilość odpadów to główne zalety tej technologii. Zrównoważone budownictwo, dążenie do zeroemisyjności. Ograniczenie wpływu sektora budowlanego na środowisko stało się ważnym wyzwaniem dla całej branży. Inwestorzy coraz częściej kierują się wartościami związanymi z odpowiedzialnym budownictwem. Nowoczesne technologie pozwalają na wykorzystanie materiałów przyjaznych środowisku oraz zmniejszeniu śladu węglowego w całym cyklu życia budynku. Inteligentne technologie w budownictwie. Współcześnie budynki coraz częściej budowane są z wykorzystaniem inteligentnych rozwiązań. Automatyzacja, systemy zarządzania energią, inteligentne oświetlenie czy monitoring to tylko niektóre z technologii, które zyskują na popularności. Dlatego możemy spodziewać się dalszego rozwoju tych innowacyjnych rozwiązań, na które z nich należy zwrócić szczególną uwagę. Automatyzacja budynków. Automatyzacja to proces, w którym systemy sterujące i sensoryczne współpracują, aby zoptymalizować funkcjonowanie budynku. Przykłady to inteligentne termostaty, które dostosowują temperaturę w pomieszczeniach na podstawie obecności ludzi lub systemy zarządzania oświetleniem, które wyłączają światło w pustych pokojach. Automatyzacja przyczynia się do oszczędności energii i wygody użytkowników. Inteligentne oświetlenie. Systemy oświetlenia oparte na technologii L E D pozwalają na precyzyjne sterowanie natężeniem światła, kolorami i harmonogramem jego działania. Inteligentne oświetlenie może dostosować się do pory dnia, obecności ludzi czy warunków atmosferycznych. To nie tylko oszczędność energii, ale także wyższy komfort domowników. Systemy zarządzania energią. Współczesne budynki wykorzystują zaawansowane systemy monitoringu zużycia energii. Dzięki temu możesz śledzić, kontrolować i optymalizować wykorzystanie prądu, ciepła czy chłodzenia. Systemy te pozwalają na oszczędności finansowe oraz redukcję negatywnego wpływu na środowisko. Inteligentne czujniki i monitoring.
Czujniki obecności, wilgotności, jakości powietrza czy dymu pozwalają na bieżąco monitorować stan budynku. Inteligentne systemy alarmowe są w stanie natychmiast reagować na awarie czy zagrożenia. Takie rozwiązanie znacząco zwiększa bezpieczeństwo i komfort domowników. Systemy kontroli dostępu. Technologie takie jak biometryczne czytniki linii papilarnych czy karty zbliżeniowe umożliwiają kontrolę dostępu do budynków. To świetne zabezpieczenie przed niepożądanymi osobami, szczególnie w przypadku budynków, w których przechowywane są cenne lub niebezpieczne materiały. Inteligentne okna i rolety. Okna wyposażone w technologię Smart Glass są w stanie zmieniać stopień przepuszczalności światła w zależności od warunków zewnętrznych. Natomiast inteligentne rolety mogą automatycznie reagować na nasłonecznienie, zapewniając optymalny poziom światła dziennego wewnątrz budynku. Systemy zarządzania budynkiem B M S. B M S to kompleksowe rozwiązania, które integrują różne systemy w budynku, takie jak oświetlenie, klimatyzacja, wentylacja czy systemy bezpieczeństwa. Pozwalają na zdalne monitorowanie i sterowanie oraz optymalizację kosztów, czym zwiększają wydajność budynku. Wszystkie te technologie mają na celu zwiększenie efektywności, komfortu i bezpieczeństwa mieszkańców oraz minimalizację wpływu na środowisko. Ich rozwój będzie kluczowy dla przyszłości budownictwa. Projektowanie z myślą o przyszłości. Nowoczesne projekty budowlane uwzględniają zmieniające się potrzeby społeczeństwa. Dlatego projektanci będą coraz bardziej skupiać się na elastyczności przestrzeni, zrównoważonych materiałach i innowacyjnych rozwiązaniach. Materiały przyjazne środowisku to nie tylko kwestia estetyki, ale także odpowiedzialności społecznej. Przykłady takich materiałów to między innymi drewno z certyfikatem F S C, beton z dodatkiem popiołu lotnego, materiały z recyklingu. Mają one mniejszy wpływ na środowisko i przyczyniają się do długotrwałego użytkowania budynków. W najbliższym czasie projektanci będą skupiać swoją uwagę także na aspektach takich jak naturalne oświetlenie, odpowiednia akustyka, przestrzenie zielone i ergonomia. To nie tylko kwestia estetyki, ale także coraz większa dbałość o komfort psychiczny ludzi. Wizja miast przyszłości i ich infrastruktury. Rozwój miast to kluczowy aspekt budownictwa. Dlatego będziemy obserwować projekty, które integrują infrastrukturę miejską, zielone przestrzenie i nowoczesne technologie. Ten trend jest wynikiem rosnącej świadomości ekologicznej wśród społeczeństwa, a także przesycenia betonowymi zabudowaniami w środowiskach miejskich. Budownictwo modułowe i mikrodomki. Budownictwo modułowe to kolejny trend, który zyskuje na popularności. Moduły prefabrykowane, które można łączyć w różne konfiguracje, Umożliwiają szybkie i elastyczne tworzenie przestrzeni mieszkalnych, biurowych czy też komercyjnych. Dlatego też możemy spodziewać się coraz większej ilości projektów opartych na tej technologii. Mikrodomy to kolejna ciekawa koncepcja. To niewielkie, ale funkcjonalne domy, które pozwalają na oszczędność przestrzeni i zasobów. W miastach, gdzie ceny nieruchomości rosną w zastraszającym tempie, mikrodomy mogą stanowić atrakcyjną alternatywę. Energooszczędność i inteligentne instalacje. Współczesne budynki muszą być nie tylko estetyczne, ale także efektywne energetycznie. Dlatego coraz więcej inwestorów będzie stawiać na rozwiązania, które minimalizują zużycie energii. Inteligentne instalacje, takie jak systemy zarządzania oświetleniem, ogrzewaniem czy klimatyzacją, pomagają w osiągnięciu tego celu. Recykling i materiały z odzysku. Aktualnie coraz większą uwagę przywiązuje się do wykorzystania materiałów pochodzących z odzysku. To nie tylko ekologiczne, ale także ekonomiczne rozwiązanie. Recykling staje się standardem, a projektanci i inwestorzy coraz częściej wykorzystują materiały wtórne do budowy. Przykładem może być szerokie wykorzystanie drewna z recyklingu. Warto pamiętać, że trendy budowlane są dynamiczne i ciągle się zmieniają. Innowacyjne technologie, zmiany społeczne i ekonomiczne wpływają na ukształtowanie się przyszłości branży budowlanej. Dlatego warto trzymać rękę na pulsie i regularnie śledzić nowości oraz rozwój w sektorze budownictwa. W tym materiale to już wszystko. Jeżeli Ci się podobało, to zostaw nam suba. Zachęcam Cię również, żebyś kliknął w dzwoneczek, tak aby żaden nowy materiał nie umknął Twojej uwadze. W tym materiale to już wszystko, a my widzimy się w następnym odcinku.